Halo, halo! Witam youtuberów, Brudny z tej strony. Kolejny meczyk, który tym razem czterdzieste trzecie zwycięstwo, mam nadzieję. Ja was witam w nowej fryzurce, byłem u fryzjera i to jest y, autorstwa mojej babuszki tutaj. Proszę się pokazać. To jest, y, jak to się nazywa, projektant mojej fryzury. Także będziecie mnie widzieć ulizanego takiego, wiecie, tutaj włoskiego, włoski snajper, taki mafiozo, wiecie o co chodzi. No ale nic, zaznaczam arsenał. Zaznaczam cały z Inferno i Dustem, niech będzie. A, właśnie. I miałem pozdrowić Samuela Leśniaka i bardzo serdecznie go pozdrawiam. I za takie formalności, za taki tutaj odzew na kanale. Bardzo serdeczne pozdrowienia. I jeszcze od babuszki, bo babuszkę też pozdrawiał. Babuszka, proszę Samuela we własnej osobie pozdrowić.
Też pozdrawiam Samuela.
Tu proszę wyjść. No przecież ładna jesteś. No właśnie już tu. O.
Pozdrawiam.
Babuszka i ja pozdrawiamy Samuela. O. Buzi dla Samuela jeszcze.
To ty daj.
Ach. Siema ketchup.
No, halo.
Siema, siema. Zapraszaj kumpli jak masz.
No ale przecież ty mnie zaprosiłeś ze skrzydłowy, ja chcę skrzydłowy grać.
A Wes, sorry, ja chciałem tego, ja chciałem turnieja, sorry byku. Dobra, nie ma żadnych Polaków, patrzcie, w lobby mam same kałachy i jakieś tutaj te, te guziki, nie wiem co to jest. A właśnie, zielony przycisk nacisnąłem i zapomniałem wam powiedzieć. Formalności YouTube'owe, like, subskrypcja z dzwonkiem, komentarz i jakbyś był księciuniu dla mnie taki miły, to udostępnienie. Kłaniam się nisko. A ze mną nie ma co poigrywać, bo ta fryzura jest agresywna, także uważajcie.
Jesteś włoskim mafiozo.
O.
Bez tej fryzury też byłeś agresywny.
Walentynki dzisiaj, balony trzeba przebić. O, fajne flesze. W ogóle czemu te flesze się odbijają? To jest w ogóle jakieś dziwne zachowanie fizyki. Coś takiego się nie powinno odbijać. Oczywiście gramy bez rozgrzewki, żeby nie było, że ja tutaj cały dzień siedzę. Ledwo wszedłem, zjadłem i gram w C S A. Hello!
Hello, man.
Hello, man. I go B, I go B.
Hello team.
I go B.
I go way long.
I play this game. Uh, sorry, I play this uh, map first. <laughs> Don't worry, teammate.
O lol, gościu gra pierwszy raz overpassa w życiu. A jesteśmy na goldach.
Fucking questions this map.
Nie się, gdzie on się uchował?
Where are you guys from?
I'm from Czech Republic.
B, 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 B.
It's A, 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 B, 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 sorry.
Yeah, okay.
Short.
Nie.
Good job, guys.
Dobra, jadę tam z nimi.
Last short. Low H P, low H P, guys, push.
No walę do niego, no jak?
Yeah.
Nice.
Lol, four kills? Lol.
Negawią?
Tak jest. Rzucam smoka na monstera i rozkręcam tutaj imprezę.
Long, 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 guys. Too long, too long.
Okej, okej, okej.
It's A, it's A.
Tej paki nie ma.
Toilet, toilet.
Uh, forty.
Okej. Okay.
It's
one B, one B, one B, two B.
Okay, okay, G G.
three B, three B, three B. Last B.
Yeah, bomb B.
Low H P, very low.
a shot, a shot, a shot.
Good job, good job.
Ten mi gadał jakiś gimbus, nie słyszałem, ty. Yeah, dead. Dead, dead, dead. O.
Fuck.
<laughs>
<laughs>
Pistol, okej.
Good job.
Nice. Go defuse. I go defuse, okay? Ah.
Yeah, this is, this is.
Tego chyba jednego trzeba wyciszyć, bo za głośno.
Yeah, thank you.
Nie, dobra, ściszę go. Gdzie to było? O.
No nie, jesteś osobowy.
Co? No to co z tego? Aha. Aj. Let's go, let's go guys, rush long. I can flash. Po co kupujesz, gościu?
Where is long?
<laughs> Gościu się pyta, gdzie jest long. No na longu, no a gdzie? Dobra, ja oczywiście na pierwszy ogień. Rzucam takiego magika tutaj.
I flash.
Uuu. After headshot.
Oh, thank you.
Sorry.
Nice.
Sorry, bro.
Mm, no problem.
We got in front of.
Uh, uh, B two.
Cofnęli się na... Okej.
It's a B, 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 B.
B, okay.
Okej. Uuu.
Oh.
Co jest? Nawet tam są, lol.
thirteen.
Go, go.
Cii. Dead one.
No time to defuse.
Oh, sorry. Ja myślałem, że on jest tam po le po prawej, ty.
Nice try. Safe. You fucking scared me. <laughs> Maybe F P?
Long jest?
Check.
Long.
Good job.
Nice.
Wezmę sobie A W P. A co? Uuu. B maybe? Yeah, one B. O, ale mi dał z digla, u panie.
Yeah, mid.
Okay.
Uuu. Uuu. Uuu.
Oh Jesus, sorry.
Ale oni to zagrali.
Where?
Low H P, low H P.
Nice.
Nice. Sorry for being A F K, guys.
One from B.
Okay.
Maybe B.
B, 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 B.
Nice.
Good job, guys.
Kurde, no wszystkie fragi zabierają, no.
Nice.
Tak szybko rotują, że ja nie mam czasu fragować. Idę B, I go B, watch out.
Okay. Stay heaven. Uh, yeah, it's B, probably. I don't have time to push it. Nice.
Yeah, safe. He's not getting money.
Good job, good job.
Ale po... O, that, go. Nie tutaj, na bombsite trzeba było rzucić.
They took the bomb.
Co za gość.
Go, no time, no time. Pick, pick, pick.
O kurde, o panie, o panie, uuu. Ty, oni mają dwa boty, w ogóle teraz zauważyłem. Yeah, maybe B.
They have two bots, guys. What the fuck?
O, one more guy. Nice. Nice, very nice. Nice.
Thanks.
Oh, nice try.
Nice.
Wallhack. <laughs>
Kurde, ale gierka, no. Jak już mam zacząć fragować, to nagle oni gdzieś padają, nie? O, ten sobie wychodzi na nożu. No spoko. Lol. Niebieski niezbyt ogarnia. A ma tyle samo fragów co ja, pozdro.
Good job, good job. Push, push.
Yeah.
Nice. Konektor. Oh, sorry.
Good job.
Nie konektor, tylko main to jest low.
Bank, minus sixty-three.
Okay. Nice.
Good job.
Nice, good job. Please uh, take U S P.
Be clear. One, one.
Good job. Plant.
Uh, all, all uh, under heaven.
Okej. Ty, co jest?
Last three under heaven. Good job. Last heaven.
Na heaven ostatni. Ten gościu dobre info daje jeden w sumie.
Nice.
Nice.
Nice, good job.
Ale kwaśna kawa. <laughs> Odbijam pakę od ściany.
G G guys.
O!
Okay.
Good game.
Bye.
Koniec!
Nice fun game.
Good game, yeah, G G.
Yeah, do you wanna play one more?
Oh no, sorry man.
Okay. See you.
Będzie jakiś awans, coś? Kapitana tylko dostałem. Aha, czyli nic, dobra. Krótki meczyk. O, maga dostałem. Krótki meczyk. Za dużo się nie działo, taka prawda. Zabierali mi fragi, ale najważniejsze, że Samuel pozdrowiony i że mam nową fryzurkę. No. I że babuszka obok mnie siedzi i też was pozdrawia. No właśnie. Odmeldowuję, miłego dzionka życzę. Pamiętajcie formalności, pamiętajcie w-, do grupki wchodzić. No. I dodawać dużo rzeczy. Elo.